Na dzisiejszym filmiku chcę Ci pokazać, jak możesz w domowych warunkach wyczyścić swoją maszynę mechaniczną z chwytaczem wahadłowym. To jest maszyna Minerva trzysta sześćdziesiąt trzy D Next, ale możesz to takie same czyszczenie wykonać na każdej podobnej maszynie. Ja mam tutaj swój ulubiony zestaw taki rzeczy, które używam do czyszczenia. Może troszeczkę są mniej typowe niż zazwyczaj widzicie na takich filmikach. Tutaj mam szmatki suche. W moim wypadku są to resztki muślinu, który użyłam do szycia sukienki, więc one są bardzo dobre, bawełniane, ale może to być każda inna szmatka. Dodatkowo używam też takie wilgotne chusteczki. Będę nie przecierać nimi maszynę, dlatego że ta maszyna specjalnie bardzo długo nie była czyszczona. Chcę pokazać, ile tam może się zebrać brudu, jeśli ona nie będzie właśnie systematycznie czyszczona, więc no tutaj będzie tego sporo. A chusteczkami będę tutaj sobie przecierać całą maszynę z wierzchu. Dodatkowo mam zestaw pędzli. Ja nie lubię używać tylko i wyłącznie pędzli takich dołączonych do maszyny, bo uważam, że one mi są niewystarczające. Ja zawsze wolę solidnie wypucować swoją maszynę, więc w sklepie papierniczym kupiłam zestaw niedrogich pędzli o różnej grubości. Tak, są i płaskie, i szerokie. I właśnie tutaj mam jeszcze z maszyny ten pędzelek i za pomocą tych pędzli bardzo dokładnie udaje mi się wszystkie zakamarki wyczyścić. Dodatkowo mam na wszelki wypadek pod ręką pensetę. Ona nie zawsze jest potrzebna, ale zdarza się czasami, to ja pokażę na filmie, że jakaś nitka jest skręcona, czy jakieś takie naprawdę zbite, sfilcowane jakieś brudy, więc penseta może się przydać. No i dodatkowo jeszcze warto mieć pod ręką śrubokręt, albo nawet jeszcze lepiej taka, taką blaszkę do odkręcania, dlatego że trzeba będzie odkręcić płytkę ściegową, no i tutaj z boku maszyny. Także tyle i ja dodatkowo mam jeszcze jedną część, którą rzadko kto używa. Ja jestem zwolennikiem wysysania brudu, a nie wtłaczania go do wnętrza maszyny, więc jeśli chcesz, możesz sobie takie coś kupić i to jest bardzo fajne do czyszczenia maszyny. Najczęściej ludzie polecają sprężone powietrze, ale ja uważam, że sprężonym powietrzem wtłacza się brud do środka maszyny. Natomiast tym, taką podręcznym odkurzaczem, to jest taki odkurzacz do samochodu, można tak powiedzieć, ręczny odkurzacz samochodowy, bardzo fajnie, on jest tani, a świetnie te wszystkie pyłki z maszyny wyciąga, polecam. No i jeszcze będę miała większy śrubokręt, bo myślę sobie, że niektóre części łatwiej będzie mi takim większym odkręcić, więc ten zestaw taki podstawowy. Na początku maszynę trzeba przygotować do czyszczenia, więc najlepiej zdjąć nitkę. Ja już mam tutaj nitkę z maszyny zdjętą. Otwieram. Tutaj jest widać nitka jeszcze w bębenku, więc wyjmujemy bębenek ze szpulką. Też szpulkę wyjmij, bo bębenek również będzie czyszczony, więc odłóż.
Zdejmij stopkę. Stopkę też można przetrzeć, ona też często jest bardzo zakurzona, więc będziemy też ją czyścić. No i tutaj jest wnętrze maszyny, które będzie właśnie szczególne tutaj, przeznaczone do czyszczenia. I teraz tak, tutaj cały ten mechanizm tego chwytacza trzyma się na takich dwóch blokadach czarnych. I trzeba te blokady odchylić w jedną stronę i w drugą stronę. I cała ta część będzie wtedy można będzie ją rozebrać. I zwróć uwagę, jak tutaj już dużo jest kurzu na tym. Tak? Będziemy zaraz to czyścić, ale już widać, jak bardzo to jest zanieczyszczone. Wyjmujemy to wszystko i płytka ściegowa. Też płytka ściegowa będzie nam przeszkadzać, więc za pomocą, najlepiej, tej, najlepiej za pomocą tej blaszki odkręć płytkę ściegową. Płytka ściegowa też będzie czyszczona, jest ona brudna, natomiast u mnie jest tutaj, tak jak mówiłam, bardzo dużo kurzu. Specjalnie tutaj to zahodowałam. Najlepiej jeszcze wyjąć igłę, ponieważ podczas czyszczenia tutaj, przecierania można się skaleczyć, więc ja zawsze jestem zwolennikiem wyjęcia igły, więc odkręcamy śrubę. Jeszcze zdecyduję się na odkręceniu tej pokrywy. Ona trzyma się tylko na jednej śrubie, więc warto tutaj odkręcić. Dzięki temu mamy wgląd do wnętrza tutaj tych części, a tutaj będziemy oliwić, ale też zerkamy, czy nie jest tutaj jakoś nawinięte jakieś nitki. Czasami jest tutaj brud, są zapętlone nitki, więc warto tutaj zerknąć, jak już czyścimy, to żeby zrobić to solidnie. No i tak przygotowaną maszynę będziemy zaczynać czyścić. U mnie maszyna ma bardzo dużo kurzu nazbieranego, tutaj jest tego naprawdę sporo, a ponieważ ja mam odkurzacz, to zamiast wymiatać na początku pędzlem, to zastosuję ten odkurzacz, który włączę i w pierwszej kolejności powysysam te kurze. Po co ja mam tutaj to omiatać i kurzyć całe mieszkanie, skoro mogę tego użyć? Ale jeśli ty nie masz takiego odkurzacza, to musisz zacząć tutaj działać pędzlem, czyli po to są te wszelkie pędzelki, żeby teraz z tych różnych miejsc powymiatać. I teraz zwróć uwagę, że maszyna jest zamkniętą powierzchnią. Jeśli ty teraz byś tutaj nieumiejętnie sprężonym powietrzem podmuchała, to to wszystko by się wepchnęło tam głębiej w maszynę, a nam chodzi, żeby to wszystko wydobyć na zewnątrz. Po co mamy zapychać te mechanizmy tam w środku? Dlatego jeśli nie masz takiego odkurzacza, jak ja tutaj mam, to staraj się no po prostu w takim ruchem wymiatającym wszystko na zewnątrz usunąć. Więc ja Ci wstępnie pokażę, jak ja to wymiatam I teraz tutaj właśnie w tym miejscu też dookoła jest tego naprawdę bardzo dużo. Widać tutaj na pędzlu, ile tego kurzu tam się nazbierało. Bardzo tego jest dużo u mnie w maszynie. Czyli wymiataj z różnych zakamarków. Tam też są takie w środku zakamarki. Możesz te pędzle włożyć do środka i takim ruchem wygarniającym to wszystko sobie tam wymiatać. Naprawdę to w środku nawet tutaj jest, warto sobie to dokładnie zrobić. Czyli wymiatasz, wymiatasz tam, gdzie widzisz. Pędzel możesz od czasu do czasu sobie właśnie obczyścić, czy szmatką w jakiś sposób podczas tego sprzątania, żeby no, cały czas to wygarniać i nie zostawiać tego w maszynie. Więc cały tutaj mechanizm, wszystkie te zakamarki trzeba obczyścić. I teraz tak, tutaj są zęby. W ząbkach, pomiędzy tymi zębami zbiera się często taki sfilcowany kurz. Jeśli masz pensetę, to możesz spróbować tutaj chwycić, właśnie sobie zobaczyć, o, i zaraz Ci pokażę, co tutaj się yy, schowało. Takie coś, czyli taki sfilcowany kawałek gruby, to było między ząbkami transportera. Jeśli o tych ząbkach zapomnisz, to takie coś może tam sobie siedzieć. I tutaj to się lubi zbierać właśnie w tym miejscu. O, to jest normalnie sfilcowany kawałek brudu. Wszystko dokładnie tu trzeba wyczyścić. Ja tymczasem wezmę swój ten sprzęt i włączę go i za pomocą tego powyciągam wszystkie brudy. Zobaczysz, jakie to jest fajne i jak fajnie się tym czyści. To nie jest wąskie, nie włożysz tego do środka, do wnętrza, dlatego pokażę Ci, jak ja łączę działanie tego odkurzacza z pędzlem. Jeśli chcę dokładnie wejść do środka maszyny, to biorę sobie cieńszy pędzelek, w drugą rękę biorę odkurzacz, włączam i teraz pędzelkiem sobie wymiatam tutaj z tych wszystkich zakamarków, a równocześnie trzymam włączony odkurzacz, ten ręczny, i sobie to wymiatam. I to wszystko, co ja zaczynam tutaj wymiatać pędzelkiem, to odkurzacz mi od razu to łapie i naprawdę bardzo fajnie czyści maszynę. Zaczynamy. Teraz przechodzę też w, tutaj w te miejsca zakamarki. Tam jak przejadę pędzlem, to też naprawdę sporo tego kurzu się zbiera, więc warto też wymiatając pędzlem, jeśli nie masz odkurzacza, to oczywiście wymiatasz na zewnątrz wszystko, możesz sobie tą szmatką obcierać w międzyczasie. Natomiast ja będę posiłkowała się odkurzaczem i pędzelkiem.
No, czyszczenie tym odkurzaczem jest naprawdę bardzo efektywne i super wszystko wysysa na zewnątrz, a później możemy to tylko otworzyć. Zobacz, to wszystko było w mojej maszynie i jakbym ja użyła powietrza sprężonego, to ja bym to wszystko wessała albo na pokój, albo do wnętrza maszyny. A tak mam wszystko tu schowane, idę, płuczę, <laughs> wyrzucam to, płuczę pod y, kranem, zamykam i mam gotowe do następnego czyszczenia maszyny. Super sprawa. No dobra, maszynę mamy odkurzoną. Teraz w grę wchodzi szmatka, więc szmatką teraz dopełniamy to wszystko, czyli wymiatamy, bo wiadomo, po tych pędzlach jeszcze może być tutaj trochę kurzu, więc teraz szmatką delikatnie trzeba to wszystko powycierać, dlatego że oprócz kurzu w naszej maszynie może być też olej, tak? Czyli ta oliwa, którą my oliwimy, ona może tutaj też jest troszeczkę rozprzestrzeniona w różnych zakamarkach, więc wycieramy. Już tutaj tych mechanizmów oczywiście nie wycieramy, raczej z kurzu wycieramy maszynę z zewnątrz, dlatego że maszyna też się kurzy. Tutaj wszystkie zakamarki, tu gdzie wciskamy, jakieś takie miejsca schowane. Wszystko dokładnie obetrzyj z kurzu. Nie możemy zapomnieć też o tych częściach, które sobie rozmontowaliśmy. One też są zakurzone, więc no, szmatka idzie tutaj. Wszystko wycieramy, żeby było czyste. Pozbywamy się też właśnie lepkiego tego kurzu z oliwą. Następny, następna część. Wytrzyj. Płytka ściegowa też może być brudna. Wycieramy. Stopka. Też warto stopkę przetrzeć, ona też tutaj może być brudna. Można pędzelkiem malutkim gdzieś tam sobie tutaj powymiatać. Też naprawdę o, sporo. To wszystko było w stopce, ten kurz tutaj. Też jest pełno tego kurzu, więc przy okazji tutaj już ja pokazuję takie naprawdę solidne czyszczenie. No i bardzo ważna rzecz, bębenek. Bębenek też trzeba wyczyścić. Oczywiście możemy tu delikatnie powymiatać pędzelkiem, ale tutaj już trzeba ostrożnie robić, żeby tutaj jego nie uszkodzić w środku. Tutaj w środku też może się zebrać kurz i powodować, że szpulka będzie się źle obkręcać. No i tutaj ważny jeszcze moment. Podczas czyszczenia bębenka ja biorę jak najcieńszą szpileczkę i pod blaszkę, to może nie każdy będzie pochwalał taki sposób, ale u mnie on się sprawdza. Pod blaszkę wkładam szpileczkę i delikatnie przeciągam Jakby takim ruchem wymiatającym spod spodu. I często się zdarza, że spod tego właśnie miejsca można też kła, kurzu, jakiegoś brudu wydobyć. I jeśli takie coś się dzieje, to wtedy nitka nie ma dobrego naprężenia. Oczywiście jak, jak twój y, bębenek bardzo dobrze działa, to może niekoniecznie trzeba to robić, ale jeśli widzisz, że on jest jakiś luźny, a nic się nie działo przy śrubce, nic nie kręciłaś, no to warto właśnie tym ruchem takim wymiatającym to wymieść. Oczywiście szpilka musi być jak najcieńsza, bo inaczej możemy go tutaj porozchylać i zepsuć. Czyli już on jest obczyszczony, wytrzyj go szmatką i gotowe. No i warto teraz te wszystkie wymyte części odłożyć sobie w jakieś czyste miejsce, bo zaraz będziemy tutaj, czeka to na, na złożenie. A tymczasem my bierzemy się za oliwienie. Do oliwienia zawsze używaj olej, który dołączony jest do maszyn. Nie używaj jakiegoś jadalnego oleju czy jakichś innych smarów samochodowych na przykład. Tutaj ja będę się posiłkowała takim malutkim pojemniczkiem, który był dołączony podczas zakupu maszyny do, no tutaj do tego zestawu. I teraz, gdzie trzeba to oliwić? Ja zawsze oliwię w takie miejsca, które podczas ruszania kołem zamachowym się ruszają. Czyli poruszaj sobie tutaj kołem zamachowym ręką i patrz, które części się o siebie ocierają. No i patrzę, które się ocierają i tutaj po kropelce oliwy w takie miejsca właśnie nakraplam. Tutaj jest takie miejsce, ruszamy, tutaj ruszamy kołem. Tutaj też jest taka wajcha, taki, taki bolec, który się przesuwa, więc krople oliwy i ruszam, tak żeby ta oliwa się rozprzestrzeniła. Tutaj w tym miejscu. Tutaj też właśnie o tam kropelkę, to sobie spłynie. Nie zalewamy oliwą, tylko dajemy dosłownie po kropli. Jeszcze sobie tutaj przesunę. Tam w środku jest jeszcze takie miejsce, które się właśnie ociera o siebie. O, od razu maszyna lepiej chodzi. Dobra, tu już. Teraz schodzimy na dół do tej klapki. Tutaj w, w chwytaczu takie ważne miejsce jest, tutaj widać taką płozę, która w ten sposób się przesuwa i ona o tutaj ma tak, takie miejsce styku, więc tam kropelkę w tym miejscu, gdzie ona się przesuwa, trze metal o metal i też kroplę i przesuwam w prawo, w lewo, żeby ona się tutaj ładnie rozprowadziła. I to wszystko, wystarczy. Oliwienie mamy ze sobą. I ważne jest, żeby po oliwieniu przetrzeć jeszcze suchą szmatką, bo wiadomo, że tutaj mogło nam coś kapnąć, żeby tutaj wszystko było z zewnątrz obczyszczone. I będziemy składać bębenek do kupy. Przygotuj te części, które zostały rozmontowane.
Ustaw płozę w ten sposób, że jest jakby z lewej strony, o tak. Teraz włóż ten element w taki sposób, że będzie po przeciwległej stronie, czyli o tak. Czyli tutaj jest z tej strony łuk, a tutaj jest z tej strony. I to wszystko teraz przykryj obręczą. Ta część ma iść w stronę maszyny. Załóż to dokładnie. Czyli przytrzymaj to palcem. I teraz te czarne obręcze muszą wskoczyć tu w takie zagłębienie. Czyli tak, hops, wskoczyło. I teraz z drugiej strony musi też ładnie wskoczyć. I patrzymy, czy teraz jak ruszamy, czy wszystko ładnie się tutaj przesuwa. Teraz trzeba zakryć płytkę ściegową. Teraz załóż wymytą, czyściutką stopkę i możesz już włożyć na miejsce bębenek. I zamknij. Teraz jeszcze tutaj zamkniemy. Na końcu ja jeszcze zawsze biorę mokre chusteczki i całą maszynę tutaj dookoła, wszystkie zakamarki czyszczę. Też zwracam uwagę na to miejsce, bo tutaj przecież codziennie praktycznie ręką ruszamy, dotykamy. Tutaj może być naprawdę zabrudzone, więc warto też od czasu do czasu koło zamachowe solidnie umyć, żeby no nie było takie zabrudzone od naszych rąk. Czyli ręce plus pył, plus tkaniny, brud z tkanin i wszystko ładnie czyścimy na mokro. No i jak tutaj mamy na mokro sprzątnięte, to na koniec wycieramy suchą szmatką i czysta. I jeszcze bardzo ważna rzecz na koniec. Po czyszczeniu, a czyszczenie zawsze należy wykonać po szyciu, czyli jak już skończyliśmy szyć, jest koniec dnia naszego szycia, sprzątamy i maszynę odstawiamy na jakiś czas. Pamiętaj, że tu wszędzie jest wkroplony olej, czyli ta oliwa maszynowa, która może nam później lekko spływać, więc na koniec jeszcze podłóż szmatkę. Tutaj w moim wypadku to są aż cztery warstwy muślinu. Podnieś stopkę, podłóż, opuść i niech to cały dzień, dwadzieścia cztery godziny przestoi. Natomiast jeśli zaczynasz szyć, ja tutaj nie mam jeszcze igły założonej, więc y, warto tą igłę później dopiero założyć. Jak już to wszystko spłynie, już się rozprowadzi ten, y, ta oliwa po maszynie, więc najlepiej, y, ja, zanim zaczniesz szyć, wyjmij szmatkę, Tutaj wszystko przetrzyj. Zobacz jeszcze raz, czy nie ma tutaj żadnych tłustych rzeczy na tej igielnicy i na stopce. I najpierw podłóż sobie nowy kawałek materiału, załóż igłę, nawlecz nitki od początku i kilkukrotnie przejedź ściegiem, bo może się zdarzyć, że te pierwsze ściegi, które wykonasz, będą lekko przybrudzone, bo wiadomo, że te wszystkie rzeczy były czyszczone. Może gdzieś ten pył jeszcze wszedł nam w jakieś mechanizmy, natomiast kiedy przelecisz nitką, najlepiej założyć jasną nitkę na początek, szyjesz do momentu, aż nitka będzie czysta. Jeśli już wszystko działa, nie ma plam, plam oleju, nie ma brudnych jakichś nitek, to wtedy możesz zaczynać szyć i szyjesz przez jakiś czas, aż do następnego czyszczenia. Mam nadzieję, że pomoże Ci to podczas czyszczenia Twojej maszyny. Daj znać, jak Ci się to podobało i pochwal się, jeśli Ty wyczyścisz solidnie swoją maszynę. Pozdrawiam serdecznie, cześć!